Wracamy z centrum. Taki spacerek asfaltem. Jutro wynajmiemy prawdopodobnie skuterek i pośmigamy sobie po wyspie skuterem przez cały dzień. Zaopatrzymy się w wodę, w paliwo i pojedziemy w cholerę. Zobaczymy, jak ta wyspa wygląda. Ciężko będzie ją objechać, bo to jest 140 km w takim skwarze. No może zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale generalnie taka jest koncepcja na jutro. Cały dzień na skuterze. Zwiedzimy okoliczne wiochy. Tam pewnie coś zjemy.
Miejscowego.
Coś miejscowego, tak. Dostaniemy dodatkowego speeda. I tak to się żyje. To jest zamieszkane oczywiście. To są domy w stylu Batak, tak? Żebym się nie mylił.
No kiedyś tylko takie były.
One mają drzwi gdzieś tak mniej więcej <laughs> 1,50 m góra. No ja bym tam musiał na kolanach wchodzić. Bardzo dużo resortów, ale jeszcze więcej takich fajnych guest house'ów, homestay, takich no klimatycznych. Świetne miejscówki z widokami po prostu na jezioro, po prostu no odjazd. Nic tylko przejeżdżać, przyjeżdżać. Ceny umiarkowane, ale warto. Po prostu warto. Jest taki ptak, który cały czas krzyczy peace, peace, peace. Może go będzie słychać. Chociaż nie wiem, czy to jest ptak, czy tylko taki właśnie świerszcz. Tak, to jest świerszcz. Bo teraz sobie przypomniałem, że pan w dżungli mówił nam, że to jest taki świerszcz podobny do cykady. On jest bardzo mały, ale bardzo głośny. Tutaj coś się buduje. Generalnie jesteśmy w martwym sezonie, bo tutaj jest bardzo mało turystów i jak przyjechaliśmy wczoraj do Parapat, to wręcz naganiacze się bili o nas, bo to sobie targowali się z cenami. Doszło do takiego momentu, że nawet hotel, którego cena za nocleg kosztowała 1 000 000 rupii, można było dostać za 100 tysięcy. Naprawdę bardzo fajnie. No my również mieliśmy ofertę i w zasadzie za 50% dostaliśmy za 50% ceny sezonowej miejscówkę, z której jesteśmy zadowoleni, bo jesteśmy nad samą wodą. Mamy zejście, drabinkę do jeziora, żeby sobie popływać.
No i no, sielanka, nie chce nam się stąd wyjeżdżać, ale wybieramy się chyba na wyspę Nias, prawdopodobnie, raczej na pewno. I tam będzie jeszcze fajniej. Tam z kolei będzie można poczuć klimat wysp oceanicznych. Czyli biały piasek, upał, morze, błękitne morze, czyste plaże. No i to tyle. A, jeszcze no, Nias to jest mekka surferów, także podobno jest nawet lepiej niż na Bali. Oczywiście ja się na tym nie znam, bo ja znam tylko deskę klozetową. Ale może spróbuję, jakby była okazja. No i takie guest house'y, jakieś restauranty fajne. Naprawdę w przyjaznych cenach. Z internetem jest kiepsko. Takimi antenami się łączą. No niby jest ten internet, niby jest Wi-Fi, ale to jest strasznie szarpane. Ciężko jest przesłać choćby jedno zdjęcie. Skuter kosztuje, z tego co się dowiadywaliśmy, 90 tysięcy rupii, to jest 27 zł za dzień. Benzyna jest śmiesznie tania, bo kosztuje jakieś 2,50 za litr, no to skuter zeżre tego na 100 km 3 litry. Także spróbujemy jutro. Zresztą musimy, nie mamy wyboru, bo tutaj po prostu tą wyspę trzeba albo zjechać częściowo, albo wsiąść w knajpie albo nad wodą i leżeć. A nie po to tu przyjechaliśmy, żeby leżeć w ogóle, także były te fajne tarasy, guest house'y. To widzieliście. O, tu jakieś panie się patrzą. Hello!
Very nice.
<laughs> Peace!
No good.
Yes! Tutaj coś się buduje z kolei. A tutaj takie suweniry sobie kupiliśmy. Bożena ma królową, ja mam króla. No jedziemy. Rośnie młoda papaja. W ogóle no praktycznie wszystko rośnie. Rośnie kawa, którą zresztą mamy. Rośnie kakao. Na oczy nie widziałem nigdy. Rośnie awokado na drzewach, mango, banany, wszystko. Pieprz, ananasy, po prostu to wszystko tutaj rośnie po prostu niemalże przy ulicy. No tropiki, bo zbliżamy się po prostu do równika powoli, konsekwentnie. Jesteśmy coraz bliżej. W zasadzie to już to słońce wali pionowo, to nie do wytrzymania. Czachę mam zjaraną niesamowicie. Skóra mi schodzi z głowy, no ale Cóż, trzeba to przetrwać. Potem będzie tylko lepiej. No i to na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Nie.